Hej, witajcie moi drodzy. Dzisiaj pogadamy sobie o smartfonie, który kosztuje niecałe dwa tysiące złotych, a jego specyfikacja na papierze wygląda bardzo obiecująco. Mowa tutaj o nowym realme dwanaście Pro. Zapraszam do mojego testu. W kontekście wyglądu, a także wykonania muszę przyznać, że testowane urządzenie po prostu zwraca na siebie uwagę. Są na rynku dostępne dwie wersje, czyli testowana granatowa, a także nieco bardziej, powiedzmy, taka stonowana wersja beżowa. To, co przykuwa naszą uwagę, to na pewno fakt, że z tyłu jest umieszczona wegańska skóra. I to, co mi się bardzo podoba, to fakt, że ta skóra, powiedzmy, z plastikowej krowy jest w wypadku tego smartfona nie taka, powiedzmy, śliska, plastikowa, tylko bardziej taka gumowa w dotyku. Ma to plus w postaci tego, że kiedy trzymamy ten telefon, on rzeczywiście bardzo pewnie leży w naszej dłoni, a doliczając do tego fakt, że obudowa jest tak, powiedzmy, ogólnie zakrzywiona, naprawdę bardzo fajnie ten telefon wpasowuje się w rękę i to jest rzeczywiście mega fajna sprawa. Kolor granatowy w wypadku mojego testowego egzemplarza wygląda, bym powiedział, naprawdę świetnie, ale złote akcenty to już trochę jak dla mnie przerost formy nad treścią, natomiast zdaję sobie sprawę, że są na pewno osoby, do których ten wygląd po prostu trafi. Z tyłu jest umieszczona ogromna wyspa z obiektywami i tutaj realme chwali się tym, że ta wyspa jest inspirowana zegarkami klasycznymi. Jestem w stanie to zrozumieć. Rzeczywiście jest to taki, powiedzmy, charakterystyczny wyróżnik tego urządzenia. I to, co fajne, to to, że kiedy obracamy ten telefonem pod światło, to ta wyspa rzeczywiście tak dość ładnie się mieni. A całości dopełnia tutaj taki, powiedzmy, pierścień, który ma takie karbowane wyżłobienia. To też nadaje fajnego sznytu. A po środku znajduje się takie też złote przedzielenie całości, także jest to na pewno ładny telefon. Może nie do końca trafia w moje gusta, ale na pewno wielu osobom się spodoba. Wspominałem o tym, że ten telefon rzeczywiście świetnie leży w dłoni i jak najbardziej to stwierdzenie oczywiście podtrzymuję. Natomiast fakt, że mamy tutaj na górze taką opasłą, dużą wyspę z obiektywami, powoduje to, że kiedy ten telefon trzymamy, to niestety ta góra trochę przeważa. Nie jest to może bardzo irytujące, ale muszę zwrócić uwagę na to, że rzeczywiście nie ma tutaj takiego idealnego wyważenia, jak to spotykamy, jeżeli chodzi o niektóre flagowce, ale to w sumie jedyne takie moje, powiedzmy, negatywne spostrzeżenie, które tutaj zauważyłem. Jeżeli chodzi o złącza, no to klasycznie na dole mamy złącze U S B C, w tym wypadku dwa zero. Mamy slot Dual SIM, a ramka, jeżeli chodzi o swoje wykończenie, jest połyskująca, aczkolwiek na górze, a także na dole jest ona delikatnie ścięta. To akurat bardzo lubię, jeżeli chodzi o smartfony. I przy tym ścięciu jest ona właśnie matowa, także mamy tutaj taki fajny kontrast.
To rzeczywiście wygląda bardzo, bardzo fajnie. Przyciski są dość dobrze wyczuwalne, mają dobrze wyczuwalny skok, także na tym polu nie mogę się w żaden sposób przyczepić. A w kontekście frontu zauważymy właśnie nieco zagięty po lewej oraz po prawej stronie ekran. Rameczki no nie są może najsmuklejsze, jak to spotykamy, jeżeli chodzi o flagowce, ale powiedziałbym, że to jest taki rzeczywiście dobry poziom. I tutaj z tego co pamiętam, Realme chwali się tym, że ekran pokrywa dziewięćdziesiąt trzy procent frontu, także jest to rzeczywiście dość dobry wynik. Kamerka do selfie została wkomponowana w formie otworu. Co do właśnie bezpieczeństwa, w ekranie mamy zabudowany stosunkowo szybko działający skaner linii papilarnych. Jest oczywiście optyczny, nie ma tutaj mowy o rozwiązaniu ultradźwiękowym, które spotykamy chociażby we flagowcach Samsunga, ale rzeczywiście to rozwiązanie działa bardzo przyjemnie. Też jeżeli jest włączony Always on Display, to na ekranie wyświetla nam się podobizna czytnika, także wiemy, gdzie przełożyć nasz palec i dostajemy się do systemu bardzo, bardzo sprawnie. Znajdujemy tutaj również rozpoznawanie twarzy bazujące na kamerce do selfie. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że takie rozwiązanie nie jest super ultra bezpieczne, ale jeżeli preferujemy to zamiast czytnika linii papilarnych, to takie rozwiązanie jest tutaj dostępne. Jestem przekonany, że przypominacie sobie rok dwa tysiące dziewiętnasty, kiedy to flagowiec Xiaomi kosztował dwa tysiące złotych, nawet chyba tysiąc dziewięćset z tego co pamiętam. I to była rzeczywiście dobra cena. Dzisiaj w trudniejszych czasach, czasach inflacyjnych i tak dalej, za dwa tysiące mówimy o średniej, wyższej półce. Ale to, co mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o tego smartfona, to są głośniki stereo. One rzeczywiście grają dość równomiernie. To mi się spodobało, że nie zauważyłem tutaj takiego problemu, że górny głośnik gra trochę ciszej niż ten dolny. To jest spoko sprawa. Jest ten dźwięk stosunkowo czysty na większości poziomów głośności, natomiast tutaj zwrócę uwagę, że blisko tego najwyższego mamy takie uczucie, że ten dźwięk jest taki trochę metaliczny, powiedzmy, taki, no nie ma takiego wrażenia oczywiście jak we flagowcu, że jest dobra głębia, jest takie delikatne podbicie basów. Tutaj bardziej bym powiedział, że ten dźwięk jest właśnie stosunkowo czysty i też delikatnie metaliczny. Nie uważam tego za dużą wadę, ale rzeczywiście za dwa koła dostajemy głośniki stereo, które są dość dobre, także ja bym się tutaj mocno do tego tematu nie przyczepiał. Też nie przyczepiałbym się do tego, że nie mamy tutaj jakichś takich lepszych ustawień dotyczących dźwięku, ponieważ ten model posiada Dolby Atmos, także mamy tam różne profile otoczenia, czy też profile sytuacyjne, które możemy sobie dobrać. Ale to, co w ogóle wymiata w tym telefonie, to jest wibracja. Cały czas przypominam, dwa tysiące złotych, a haptyka w tym telefonie jest naprawdę świetna. Mamy tutaj rozwiązanie nazywane O-Haptics, ono bodajże też spotykane jest w OnePlusie dwanaście.
I ten telefon w różnych takich sytuacjach systemowych, przesuwanie suwakiem głośności chociażby, ma taką fajną, delikatną wibrację i to jest rzeczywiście naprawdę bardzo, bardzo przyjemne i zaliczam to na ogromny plus. Nowy realme dwanaście Pro to nie tylko fajne wykonanie, to nie tylko dość dobre głośniki, ale też naprawdę solidna bateria, bowiem dostajemy tutaj ogniwo mające pięć tysięcy miliamperogodzin. To powiedzmy staje się powoli standardem i bardzo dobrze, bo rzeczywiście możemy tutaj uzyskać przyjemne wyniki między cztery a siedem godzin pracy na ekranie. Doliczając do tego szybkie ładowanie SuperVOOC, mamy tak naprawdę w dwadzieścia minut telefon naładowany do około pięćdziesięciu procent od jednego procenta, także to jest rzeczywiście bardzo fajny rezultat. W kontekście ustawień to, co mi się podoba, to fakt, że mamy tutaj funkcję inteligentnego ładowania. To oznacza, że telefon uczy się naszego schematu użytkowania, chociażby tego, kiedy ustawiamy sobie budzik i tak dalej. I na podstawie tego w sposób inteligentny bateria będzie ładowana. Chociażby będzie ona w nocy doładowana do osiemdziesięciu procent, a potem rano przed naszym budzikiem będzie dobita do stu procent, chociażby takie rozwiązanie. Ale też fajne jest to, że możemy wymusić, żeby telefon ładował się tylko do osiemdziesięciu procent. I to mnie ogólnie cieszy, że obecnie wielu producentów zwraca na to uwagę i przyznaje się do tego, że no hej, baterie przecież po iluś tam cyklach się zużywają, a ładując je w takim powiedzmy przedziale od piętnastu do osiemdziesięciu procent możemy zachować najdłuższą żywotność ogniwa i takie ustawienie jak ładowanie właśnie do osiemdziesięciu procent pozwala baterię zachować przez dłuższy czas po prostu w dobrej kondycji. W temacie wydajności dostajemy tutaj, można powiedzieć, typowego przedstawiciela średniej, wyższej półki, ponieważ sercem tego modelu jest Snapdragon sześć generacji pierwszej, wykonany w czteronanometrowym procesie litograficznym. Moja testowa sztuka ma osiem gigabajtów RAMu, natomiast z tego, co patrzyłem na stronie producenta, w Polsce możecie kupić wersję, która ma dwanaście gigabajtów RAMu. I to jest kolejna dobra informacja, że za dwa koła dostajecie dwanaście gigabajtów RAMu. Ten RAM można sobie jeszcze tak powiedzmy wirtualnie rozbudować przy wykorzystaniu pamięci wbudowanej, także pod tym względem jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. W temacie łączności nie brakuje takich rzeczy jak N F C, mamy tutaj Wi-Fi sześć, Bluetooth pięć dwa, także w tym zakresie jest rzeczywiście bardzo, bardzo w porządku. Działanie tego sprzętu początkowo było dla mnie dziwne, bo sama specyfikacja wskazuje na to, że działanie powinno być tutaj po prostu w porządku, jak to przystało na telefon kosztujący dwa tysiące złotych. Mamy takie czasy, że te telefony powinny działać szybko i sprawnie. Natomiast tutaj początkowo po uruchomieniu tego telefonu okazało się, że aplikacja aparatu w ogóle nie chce współpracować, wykrzaczała się co chwilę, ale od razu przyszła aktualizacja, wykonałem ją, aplikacja działa także super. Natomiast potem okazało się, że odpalanie aplikacji aparatu powoduje, że ten telefon zaczyna lagować, ale lagować do tego stopnia, że naprawdę działa mega, mega powolnie. Długo musiałem czekać, aż aplikacja aparatu się wczyta, jak po prostu aż, aż tak wejdzie na odpowiedni rytm, żeby wykonywać w miarę szybko zdjęcia i to było mega irytujące. Wykonałem restart, nieco się poprawiło, ale dalej uważam, że po telefonie kosztującym dwa tysiące złotych możemy oczekiwać czegoś więcej. I wydaje mi się, że ogólnie powodem tego działania może być właśnie aplikacja aparatu, bo kiedy nie jest ona aktywna, kiedy nie próbuję jej uruchomić, to ten telefon pracuje naprawdę przyjemnie. Bardzo szybko odpala aplikacje, one się szybko wczytują, całkiem sprawnie możemy się pomiędzy nimi przełączać, ale odpalanie aparatu powoduje, że no, ta aplikacja może jest na tyle obciążająca, że potrzebuje chwilę, żeby się wczytać. Jest obecnie dużo lepiej niż było, ale wydaje mi się, że dalej jest tutaj pole do poprawy. Oczywiście wykonałem tutaj benchmarki takie jak AnTuTu, Geekbench oraz sprawdzanie prędkości pamięci, także te wyniki możecie sobie zobaczyć obecnie na ekranie. Zwrócę uwagę na to, że ten telefon w AnTuTu uzyskał ponad pięćset trzydzieści tysięcy punktów, także no jak na tą specyfikację to jest dość dobry wynik. Kwestia samego nagrzewania się obudowy, nie ma tutaj żadnego problemu. Wydaje mi się, że producent to na tyle dobrze dopracował, że tylko kiedy telefon jest rzeczywiście obciążony, no to wtedy obudowa staje się troszeczkę cieplejsza, ale na pewno nie ma tutaj mowy o żadnym parzeniu. Także działanie oceniam jako dobre, ale pewne pole do poprawy oczywiście tutaj istnieje. Muszę też krótko opowiedzieć o tym, jaki otrzymujemy tutaj ekran, ale na tym polu jest bardzo dobrze i w zasadzie większych minusów, poza tym, że może nie ma tutaj poziomów jasności jak we flagowcach, większych minusów po prostu tutaj nie zauważam. Mamy AMOLEDa sześć i siedem dziesiątych cala, także jest to dość spory ekran, ale tak jak mówiłem, dobre wyprofilowanie obudowy sprawia, że ten telefon obsługuje się bardzo, bardzo przyjemnie. Oczywiście Full H D plus, mamy adaptacyjne odświeżanie osiągające maksymalnie sto dwadzieścia herców. Fajne jest to, że w ustawieniach znajduje się taka funkcja, która pozwala wymusić na stałe sto dwadzieścia herców. Oczywiście to w każdej aplikacji pewnie to sto dwadzieścia herców nie jest, ale fajnie, że taka opcja się tutaj znajduje. Natywnie kolory są dosyć podbite, ale to wynika z faktu, że mamy ustawienie żywe, jeżeli chodzi o profil kolorystyczny. Są też inne ustawienia. Możemy też ręcznie dopasować balans bieli, także tutaj każdy znajdzie coś dla siebie.
Mamy też redukowanie światła niebieskiego, kąty widzenia są bardzo w porządku, mamy dobre poziomy jasności. Według deklaracji producenta maksymalnie dziewięćset pięćdziesiąt nitów. Wiecie, że dziwnym trafem zawsze na koniec recenzji pozostawiam sobie omówienie aparatu, no i też nie inaczej będzie w tej recenzji. Zaczniemy sobie od specyfikacji i tutaj będę się posiłkował tabelkami. Obiektyw główny to pięćdziesiąt megapikseli o jasności f jeden osiem, dwadzieścia sześć milimetrów jeżeli chodzi o ogniskową. Mamy tutaj autofokus z wykrywaniem fazy, a także optyczną stabilizację obrazu, ale przy nagrywaniu cztery K powiem szczerze, że ta stabilizacja szału na mnie niestety nie robi. To, na czym realme opiera cały marketing związany z tym modelem, to oczywiście obiektyw telezoom. W tym wypadku ma trzydzieści dwa megapiksele, więc na tym polu powiedzmy nie oszczędzano. F dwa zero czterdzieści siedem milimetrów ogniskowa, ponownie autofokus z wykrywaniem fazy, stabilizacja optyczna i jest to zoom podwójny. Mamy też szeroki kąt osiem megapikseli, f dwa dwa to jest powiedzmy najsłabszy punkt tego aparatu niestety. A kamerka do selfie ma tutaj szesnaście megapikseli o jasności dwa cztery. Jeżeli chodzi o zdjęcia wykonywane w ciągu dnia, muszę na pewno przyznać, że to jest po prostu przyzwoity poziom. Są dostatecznie szczegółowe. Uważam też, że kolorystyka zdaje się być stonowana i to rzeczywiście widać, że cała automatyka tego aparatu nie stara się sprawić, żeby te kolory były takie żywe, takie wiecie, trochę samsungowe, tylko rzeczywiście to wszystko zdaje się być w miarę naturalne. Możemy też uzyskać dość ładne rozmycie z bliska, kiedy fotografujemy sobie jakieś obiekty po prostu w takim bliższym ujęciu. Nie ma tutaj co prawda mowy o jakimś flagowym poziomie, ale te zdjęcia są po prostu przyzwoite, są do wykorzystania, mi się osobiście podobają, także na tym polu jest rzeczywiście adekwatnie, uważam, do, do półki cenowej. Szeroki kąt szału nie robi, osiem megapikseli to jest na tyle mizerna jakość, że okej, zrobimy to zdjęcie w szerokim ujęciu, ale czy ono będzie jakieś ładne, porywające, to, to szczerze raczej bym tak o tym zdjęciu nie powiedział. Ale jeżeli chodzi o telezoom, rzeczywiście ten telefon robi fajną robotę, bo widać od razu, że przełącza się pomiędzy obiektywami i widać też, że nie jest to crop z aparatu bazowego, tylko rzeczywiście mamy osobny, dedykowany obiektyw właśnie do zoomu. Wykonywane zdjęcia właśnie przy użyciu podwójnego zoomu oceniam dość, tak jak Wam powiedziałem, wysoko. Mniej więcej na podobnym poziomie co aparat bazowy, bo jakoś tutaj pod względem szczegółowości te fotki nie odstają. Wrzucam Wam jeszcze do filmu do Waszej oceny fotografie nocne, a także nagrywane przy użyciu tego smartfona filmy.
No dobra, szybkie podsumowanie ode mnie na koniec. Czy dwa tysiące złotych to jest uczciwa cena za takie urządzenie? Myślę, że tak. Biorąc pod uwagę obecne czasy, ogólny wzrost cen i patrząc na to, na to, co tutaj otrzymujemy, jest rzeczywiście przyjemnie, bo wykonanie jest w porządku, dobry ekran, dobra bateria, mamy też niezłe głośniki, bardzo dobra wibracja, to jest kolejne zaskoczenie w tej cenie. Może działanie systemu w niektórych aspektach powinno być lepsze, ale liczę na to, że zostanie to naprawione w ramach aktualizacji. Zdjęcia są przyzwoite, poza szerokim kątem, także naprawdę jest to solidna propozycja za niecałe dwa tysiące. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy oceniacie nowego realme dwanaście Pro. Ciekawy jestem, jakie jest Wasze zdanie na temat tego urządzenia. W opisie są teraz umieszczone u mnie linki afiliacyjne. Jeżeli w nie klikniecie, to ja mam tam jakieś grosze z tego, także nic Was to nie kosztuje, ale możecie też trochę mnie wesprzeć, jeżeli tylko chcecie, także polecam na te linki zwrócić uwagę. One będą przenosić do kart produktowych na Ceneo, także ja mam po prostu z tego prowizję drobną i tyle w zasadzie. Dobra, nie przynudzam. Dziękuję Wam za obejrzenie i dziękuję Wam za tak naprawdę obejrzenie do końca tej recenzji w nowym wydaniu bez skryptu. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał, a jeżeli tak, no to łapeczka w górę będzie mile widziana. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.